Numer 1 na świecie, szukam okularki.
No. Chciałbym wam jeszcze, na samym początku chciałbym wam jeszcze powiedzieć, żebyście wbijali na TikToka pana Pawła. Bambik spotny. Ja uważam ogółem, że TikTok to jest shit, ale panu Pawłowi podoba się tam, nagrywa, niemały wyświetlonka robi tam.
O kurwa.
No, pan Paweł będzie skakał, bardziej zjeżdżał po schodach, tego jeszcze nie było.
Wyjebie się, wiem.
Wiem, no. Dobrze, więc lecisz. To się kameruje.
To się kameruje.
To się kameruje, lecisz. O! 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 Co to było? Panie Pawle. Panie Pawle, żeby wam jeszcze tak zadość uczynić, że to był taki nie fair skok, tutaj pan Paweł skoczy z tego.
Skok udany. Skok.
Ale rowerem gdzie?
Rower połamany, więc zbieramy na donaty, wszystko się liczy.
Rower połamany, więc zbieramy. Zbieramy na donate, to wszystko się liczy.
Nawet grosik się liczy. I będzie małpeczka.pl. Natychmiastowa obserwacja.
Małpeczka.pl.
Gości.
Dobrze, jedzie. Jedzie! Jedziesz!
Jadę.
Dawaj!
Pa, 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 pa.
Dobrze, więc to by było już na tyle. Ja was tylko chciałem zachęcić do zasubskrybowania kanału, żeby więcej takich filmów widzieć i nie przegapić tego typu filmów. No więc ja się z wami żegnam.
Jestem chory na koronawirusa, jak coś.
Żegnam.